Czy ocet jabłkowy może mieć wpływ na odchudzanie? Słuchajcie, musimy sobie coś najpierw jasno wyjaśnić. Ocet jabłkowy to nie jest jakaś magiczna pigułka, po której obudzicie się 10 kilo lżejsi, a oponka z brzucha w magiczny sposób zniknie. Jeśli ktoś tak wam mówi, no to zwyczajnie mija się z prawdą. Ale to jest kolejne bardzo ważne ale i taki aha moment dla wszystkich. Ocet jabłkowy jest genialnym narzędziem wspierającym. Jak to w ogóle działa? To bardzo proste. Poprzez optymalizację trawienia i regulację pH, o której żeśmy przed chwilą mówili, ocet stymuluje metabolizm. Kiedy żołądek działa sprawnie, tarczyca dostaje odpowiednie sygnały i minerały do pracy, a to ona jest przecież twoim głównym piecem do spalania kalorii. Co więcej, picie octu przed posiłkiem pomaga regulować poziom cukru we krwi, dzięki czemu nie macie tych nagłych napadów wilczego głodu i szybciej czujecie sytość. Organizm wtedy mówi: mam wszystko, czego potrzebuję, mogę przestać jeść, czuję się nasycony. I to jest ta naturalna kontrola wagi, bez walki z samym sobą, wynikająca z tego, że twój organizm, twój system wreszcie pracuje tak, jak zaprogramowała go natura. I to jest ta cała magia, o której mówimy w kontekście tego, jak ocet jabłkowy faktycznie może wpływać na odchudzanie.